Nie wiem, czy widać te drobne punkciki. Dzisiaj jest dosyć fajne niebo. Troszkę zachmurzone. Tam gdzieś nad nami szaleją jerzyki. Wydaje się, że teraz wszystkie przyleciały. Mi się na początku wydawało, że jednak jest dużo ich mniej. No, dzień dzisiejszy, chociaż tutaj kawki przyleciały, ale tam jerzyki są. Chociaż dzień dzisiejszy, no to właściwie pokazał, że jerzyków jest stosunkowo dużo. Chyba u mnie to wszystkie 20, które były w zeszłym roku, czyli 10 par, pojawiło się z powrotem i są. No to jest takie wyścigi przedwieczorne. Teraz jak na złość ich jest niewiele, ale przed chwilą tutaj śmigały. O, i jak na zawołanie pokazał się jeden, drugi. To są jerzyki z kolonii. Na tym budynku, przed którym jestem, jest jedna para co roku już od 37 lat. Wobec tego bardzo długo. Pewnie już to są prawnukowie tych, które tutaj wcześniej były. No cieszy ten fakt, że jednak jerzyki się pojawiły. Być może związane było z tą zimną wiosną, chłodną wiosną, która tak naprawdę kończy się dopiero teraz, czyli w pierwszej dekadzie czerwca, zamiast w drugiej połowie maja. Przekwitły już bzy lilaki. Nie zdążyłem do Puszczy Kozienickiej zobaczyć kwitnących łanów czosnku niedźwiedziego. W tej chwili czosnek niedźwiedzi powoli już jest zakryty przez... Zakryło się nad nim niebo, bo rozwinęły się tam, gdzie jest w grądach, rozwinęły się liście na drzewach liściastych. Wobec tego on za chwilę będzie gnił, liście będą gniły, no i będzie taki przenikliwy zapach, którego niestety nie można pokazać. No a tu nad nami jerzyki. A to jeszcze ten krótki okres, kiedy one będą za 3 miesiące, właściwie za 2 miesiące znikną, bo to będzie jeszcze gdzieś pierwsza dekada sierpnia, kiedy przynajmniej w Radomiu jerzyki znikają. Znikają w takiej ilości, jak teraz je słyszycie, czy też można je nawet zobaczyć. No i odlatują. To nie znaczy, że jerzyków jeszcze nie będzie. Pewnie będzie jeszcze przez miesiąc, będzie można je spotkać. A w Radomiu zawsze w pierwsza dekada września to są ostatnie. No, jeszcze parę jerzyka, które karmią spóźnione pisklęta, ale to są naprawdę pojedyncze, albo jacyś wędrowcy z północy zapuszczają się tutaj i czasami przemykają nad ulicami. Wobec tego jest dosyć, można jeszcze posłuchać. No ale generalnie są tylko 3 miesiące.
No i znowu będziemy musieli czekać. Pierwszy miesiąc minął, zostały nam jeszcze 2 miesiące, więc cieszmy się. A właśnie tymi głosami i tymi wieczornymi wyścigami. One zawsze wieczorem się ścigają. Teraz przystąpią do lęgów. No i w tej chwili coraz więcej podlotów się pojawia. Tak zwanych gałęziaków, ptaki młode przed... O, teraz patrzcie, ile to było. Ptaki młode po to, żeby zminimalizować ryzyko bycia zjedzonym przez drapieżnika całego lęgu. Jeszcze przed osiągnięciem zdolności do lotu rozpraszają się. Rozpraszają się. Dzisiaj dostałem taką informację, że ktoś znalazł 3 podloty sujek. Najprawdopodobniej gdzieś w pobliżu byli rodzice, no a te podloty wyskoczyły z gniazda. Po to ja mówiłem, żeby zminimalizować ryzyko bycia zjedzonym od razu w jednym daniu. No tak to przynajmniej zje jednego, drugiego, a trzeci przeżyje. Albo wszystkie 3 przeżyją. W każdym razie w ten sposób ptaki minimalizują ryzyko bycia zjedzonym. No i jest to ten okres, kiedy naprawdę tych pisklaków dużo trafia, a szczególnie kiedyś do mnie dużo trafiało, żeby się nimi opiekować. No ale często bez potrzeby, dlatego że gdzieś tam w pobliżu są rodzice i zabierając je gdzieś z tego środowiska, gdzie one tam często nawet nie spadły, one sfrunęły, jeszcze słabo latają, później się mogą wspiąć, są zabierane przez ludzi, no i zabieramy im w ten sposób dzieciństwo, no bo my ich tak dobrze życie nie nauczymy. To dzieciństwo u ptaków jest bardzo krótkie, wobec tego każdy pobyt ze swoim rodzicem ma swoją wartość i jest dużo bardziej wartościowy niż nawet najlepsza opieka ze strony człowieka i dokarmianie ze strony człowieka. Zresztą ja doświadczyłem takich różnych sytuacji, kiedy karmiąc młode pisklęta, na przykład grzywacza, mimo że postępowałem zgodnie ze wskazówkami, to jednak okazało się, że jeden z tych ptaków, którego wychowywałem, uderzając skrzydłem, tak jak to robią grzywacze, złamał po prostu to skrzydło. Wobec tego czegoś mu tam zabrakło w tej diecie, którą mu dawałem, ale która była zgodna z wskazówkami książkowymi, czy teraz internetowymi. Także, a taki apel, pozostawcie, jeśli zbieracie, jeśli przemóżcie swój taki instynktowną chęć pomocy, jeśli znajdziecie jakiegoś ptaka i spójrzcie, czy gdzieś w pobliżu nie ma rodziców, bo tak jest często lepiej. Zabieramy tylko te Pisklęta, które naprawdę wszystko na to wskazuje, że gdzieś nie ma rodziców, że stał się jakiś nieszczęśliwy wypadek. No i te dzieci zostały rzeczywiście sierotami.